Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, mamy małe ogłoszenie. Jeżeli potrzebujesz indywidualnej opieki trenerskiej, dostosowanej do twojego stylu życia, czasu, pracy i możliwości, to
Wejdź na smartworkout kropka pl ukośnik sklep i zobacz, jak możemy Ci pomóc. Dzień dobry, Marcinie
dzień dobry Pawle, dzień dobry drodzy słuchacze.
i drogie słuchaczki.
No chyba już tak zostanie, co?
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jaki będzie feedback. Być może nie, być może moja żona mnie zbanuje i powie, że mam nie pozdrawiać słuchaczek. Wtedy, wtedy wszystko się skończy. Natomiast...
Ja też, ja też pozdrawiam swoją żonę.
<laughs> Oj, koniecznie, Sawi, koniecznie. Marcin, dzisiaj kontynuujemy temat z zeszłego tygodnia, czyli w jaki sposób podchodzić do treningu i do planów treningowych na początku swojej przygody z trenowaniem.
Z, tren- z trenowaniem. Tak jest. I oczywiście było dużo informacji, zarzuciliśmy słuchaczy i słuchaczki yy, <laughs> informacjami, które w razie czego są w ściądze na naszej stronie.
Tak.
Można sobie tam przeczytać notatki dołączone do tego odcinka.
Mhm.
Także tak jak na wykładach, to najlepszy fragment zawsze każdej prezentacji, szkolenia, wykładu czy czegoś, jak wykładowca mówi spokojnie, notujcie.
Nie notujcie.
Wyślę wam mailem prezentację, nie? Wyślę wam preskę tam.
Tak.
I później jest ściana tekstu, nie?
Tak, to tam jest preska.
A to nie, to tutaj będzie po prostu esencja.
Na smartworkout kropka pl ukośnik dwadzieścia trzy jest ściana tekstu z zeszłego odcinka, a przepraszam, konkret. Natomiast na smartworkout kropka pl ukośnik dwadzieścia cztery będą notatki z tego odcinka. Wszystko, co się nam nie zmieści, Marcin bardzo ładnie opisze. Więc możecie zaglądać, kopiować. Zapraszamy was. Dzisiaj będą kolejne pytania, które pojawiają się na początku. Marcin, u twoich podopiecznych, bo to wszystko, o czym mówimy, to są pytania, które ty dostajesz na początku.
Pytania są z życia, tak, dokładnie.
One są z życia. Więc dzisiaj zaczniemy od pytania, które jest w topie, które jest jednym z najważniejszych pytań na początku, czyli jak dobrać ciężar do ćwiczeń.
Jak dobierać ciężary do konkretnych ruchów? No i wspomnieliśmy tydzień temu o ruchach złożonych, takich głównych, takich czterech najważniejszych, chociaż do wzorców ruchowych jeszcze będziemy nawiązywali.
Mhm.
Tam wiemy, że trzeba pracować w jakimś konkretnym przedziale powtórzeniowym, też wspomnianym. Powiedzmy tam cztery, osiem, pięć, piętnaście, jak chcemy, kompletnie zaczynamy, chcemy się danego ruchu nauczyć.
Mhm.
Przede wszystkim, niezależnie od tego, czy to są właśnie takie globalne, duże ruchy, czy to są takie uzupełniające, ciężar musi być tak dobrany, żebyście opanowali i żebyście każdy ruch wykonali w miarę poprawnie. Albo poprawnie, po prostu.
I teraz tak, nie będziemy tutaj omawiać jakiegoś tam velocity-based training, nie będziemy żadnych parametrów mierzyć, jak szybko sztanga lata góra, dół, prawo, lewo i że jak prędkość ruchu spada, to znaczy, że już powinieneś kończyć serię. Mówię tutaj o sytuacji, w której bierzesz na sztangę sto kilo i gniecie tak, że jesteś w stanie wykonać raz ten przysiad, dokładnie to w dół, czyli pół ruchu.
Mhm.
To nie. Jeżeli zaczynasz, masz odpowiednio dużo razy machnąć samą sztangą, jakimś kijem, żeby twoje ciało nauczyło się ruchu, żeby za jakiś czas dojść do tej magicznej pamięci mięśniowej, którą też omówiliśmy w jednym z poprzednich podcastów.
Mhm, mhm.
Wróć do niego i posłuchaj, co to jest pamięć mięśniowa. Nie bez powodu dzieci w Chinach, które chcą być mistrzami w podnoszeniu ciężarów, przez parę lat na początku pracują ze zwykłym drewnianym kijkiem, żeby idealnie opanować technikę. My chcielibyśmy w pół roku zrobić z siebie atletę, czy nawet najlepiej to jeszcze szybciej.
Mhm. Aquamana.
Aquamana. Coś się uparłeś na tego Aquamana.
O, jest moim idolem.
Ech. Po prostu naoglądamy się jakichś tam herosów crossfitowych czy innych i chcemy tak jak oni.
Albo Instagrama. Tak. Szybko.
Oni na to poświęcili N lat.
Mhm.
Po prostu. Ilość powtórzeń razy ilość serii, razy ciężar, to wszystko przerzucone wielokrotnie, tygodniami, miesiącami, latami sprawiło, że ich ciało ogarnia dane wzorce ruchowe perfekcyjnie. Dlatego to w internecie, czy patrząc na to z boku, wygląda tak łatwo.
Mhm.
Ty jak dostajesz sztangę i nagle masz wyciskać, przysiady robić albo cokolwiek, to okazuje się, że rzeczywistość nie jest taka, jak ci się wydawało. Jak oglądamy piłkę, siatkówkę i wiemy, że ktoś tam coś schrzanił, nie? Że my byśmy to zrobili lepiej. Otóż życie takie do końca nie jest. Po prostu na początek, to też już wspominaliśmy, ego do szatni albo w ogóle za drzwiami.
Mhm.
Najpierw małe ciężarki, tak żeby to opanować. Jeżeli będziemy to czuć, że opanowaliśmy ruch, idziemy wyżej. Wspominaliśmy o skali zmęczenia, o R P E, o R I R, o powtórzeniach w zapasie.
Mhm.
Na początek nie chcemy, żeby każda seria nas zabijała. Chcemy mieć te kilka powtórzeń w zapasie. Liczą się powtórzenia blisko tego momentu, czyli takie, które faktycznie sprawiają, że ten progres idzie.
Mhm.
Podnosimy sobie poprzeczkę, nasze ciało przygotowuje się na coraz większe obciążenia, coraz więcej od siebie możemy wymagać z tygodnia na tydzień, ale jednak operowałbym w takim zakresie powiedzmy trzech powtórzeń jeszcze, dwóch, trzech powtórzeń w zapasie na początku, bądź nawet jeszcze więcej, tak żeby każda seria wykonana została poprawnie i żeby było to dla was bezpieczne.
Powiem ci w praktyce, jak ja to robię, bo często dostaję od ciebie rozpiski treningowe, gdzie nie ma obciążeń, gdzie jest tylko oznaczenie R I R, tak? Czyli Reps in Reserve. Więc, drodzy słuchacze, w praktyce to, co mówi Marcin, wygląda w ten sposób, że warto podejść zawsze do nowego ćwiczenia czy do nowego treningu jako do eksperymentu. Czyli oczywiście na początku mamy taką chęć, żeby naładować na tą sztangę jak najwięcej, żeby na tej maszynie jak, jak najwięcej po prostu dopchnąć, tak żeby mieć efekty, ale to nie działa w ten sposób.
Jasne, oczywiście, że tak.
Ja to robię tak, że zawsze do pierwszego treningu danego rodzaju podchodzę jako do eksperymentu, czyli najpierw lekki ciężar, leciutki, po to, żeby się nauczyć ruchu, żeby zobaczyć, jak moje ciało sobie radzi. Dokładam w trakcie serii obciążenia tak, żeby właśnie pod koniec treningu mieć te dwa, trzy w rezerwie. Wtedy już wiem, jakie są moje obciążenia w tym konkretnym ćwiczeniu bazowe i wiem, od czego zacząć kolejny trening, na przykład w przyszłym tygodniu ten sam, czyli niech to będą przysiady, żeby to już było dobrze dobrane.
Tak jest, tak jest. I teraz tak, może nam zależeć na manipulacji którymś z parametrów wspomnianych tydzień temu, na przykład na tempie wykonania ruchu.
Mhm. Tak.
Wtedy nie aż tak bardzo skupiamy się na ciężarze, po prostu chcemy, żeby ten ruch trwał odpowiednio długo i to nam dyktuje to, jaki weźmiemy ciężar.
Mhm. Tak.
Możemy w dalszej części naszej drogi fitnessowej możemy chcieć zwiększać moc, bo powiedzmy potrzebujemy tego treningu do jakiegoś konkretnego sportu, typu do kolarstwa, biegów czy do czegoś tam.
Mhm.
I tam liczy się krótki czas pod napięciem, ale duży ciężar, ma być intensywność.
Mhm.
Możemy chcieć być wielcy jak Aquaman albo jeszcze kto inny i chcemy pracować na hipertrofii, czyli tam odpowiednio duży ciężar, odpowiednio dużo razy wykonany ruch, albo troszkę mniejszy ciężar, większy stres metaboliczny, ale za to dużo więcej powtórzeń.
O tak. Mhm.
Wtedy przekrój poprzeczny mięśnia jest większy, ale nasza siła nie rośnie, ale wyglądamy na silnych. Nie?
Mhm.
Zależy na czym komu zależy. Oczywiście na początku zależy na większości na tym samym, czyli po prostu być wielkim, nie? Każdy chciałby mieć wielką łapę i rzeźbę.
Otóż to.
Tak, mało kto chce tam szybko biegać.
W tydzień.
Tak, dokładnie. Albo no dobra, no już w miesiąc powiedzmy, nie? Tam do świąt. Najpierw nauka, potem ciężar.
Tak. Najpierw testujemy na spokojnie, bez zarzucania się dużym obciążeniem, a dopiero później przychodzi, jak się nauczymy własnego ciała i tego, ile jest w stanie znieść, dopiero później na spokojnie to wszystko skalujemy, dorzucamy.
Wiem, że jak ktoś, wiesz, przyszedł na trening z, i wcześniej ma doświadczenia jakieś z biznesu, z czegoś, osiąga sukcesy, zawsze się wszystko układało i ciężką pracą jakoś tam dochodził do tego, no to znieść nie może tego, że ktoś w innych aspektach może jest, nie wiem, mniej doświadczony na początku drogi, gorszy, nie chcę używać słowa gorszy, ale no jakoś akurat tak mi pasowało do tego przypadku.
Mhm.
Ludzie tak lubią się oceniać i porównywać skali, gdzie są w kontekście innych, nie?
Mhm.
Okazuje się, że ktoś może nie być tak bardzo życiowo ogarnięty jak ty, ale no, na treningu spędził już parę lat więcej niż ty i nie ma co się tutaj porównywać. Przede wszystkim porównujmy się do siebie z poprzednich tygodni, miesięcy, lat. Na pewno, znaczy może nie na pewno, ale w większości przypadków znajdzie się gdzieś na siłowni jakaś dziewczyna, która rozgrzewa się twoim maksymalnym ciężarem. Sorry, trudno, tak już będzie.
Oj tak, tak jest.
No i tyle, no i kompletnie się tym nie przejmuj. Absolutnie nie ma to żadnego znaczenia.
Jeżeli jesteśmy już przy siłowni, Marcin, to kolejne pytanie. Trenujemy na maszynach, czy trenujemy na wolnych ciężarach?
No właśnie, no i to jest odwieczne pytanie. Wspomnieliśmy już o tym, że ludzie lubią sobie wymyślić, jak używać danej maszyny, mimo że instrukcja mówi inaczej.
Dlatego, że używanie wolnych ciężarów na początku jest przerażające.
Jest trudne, tak.
Tak.
Kiedyś tak było, że było tych maszyn dużo więcej, bo to jest wymóg klientów.
Mhm.
E, właściciele siłowni tak ustawiają sprzęt, w zależności od tego, czego chce lud, co jest w danym momencie modne. Oczywiście maszyny cardio gdzieś tam w tyle, albo tam strefa kobiet, na różowo wszystko napisane.
Aha.
Hantle zazwyczaj przy lustrze, no bo zestaw hantli w takich, wiesz, stojaczkach musi być blisko lustra, no bo musisz się widzieć.
Otóż to.
Wiesz, pańskie, pańskie oko łapę tuczy, nie?
Tak, to musisz ko- kontrolować ruch. <laughs> Biceps.
No i w środku najważniejsze maszyny, które zajmują dużo miejsca, no bo oczywiście maszyny są prostsze. Maszyny wypacza, wybaczają, wypaczają może też, ale wybaczają więcej.
Mhm. Tak. Wybaczają wiele. Mhm.
Wybaczają więcej, narzucają ci pewną płaszczyznę ruchu. Po prostu robisz tak, a nie inaczej. Maszyny są stworzone mm, dla ogółu społeczeństwa, ale nie zawsze uwzględniają nasze różnice, nasze dysproporcje. Ktoś może być wysoki, niski.
Mhm.
Oczywiście można parę tam parametrów sterować, jak to zwykle. Im lepsze maszyny, tym więcej możliwości. Natomiast lepiej na początku nauczyć się na małych ciężarach, ale na wolnych ciężarach, tak zwanych wolnych, czy takich nie, nie przywiązanych do żadnej osi.
Mhm. Nieprzywiązane sznurkiem do obciążenia.
Tak, że nie, nie związanych.
Mhm.
Kto, kto po wytrzymałości, to ten wie, nie, nie tej wytrzymałości biegowej, tylko materiałowej. Nieuwiązanych. Generalnie hantelki, ketle, sztangi.
Mhm.
Lepiej jest to opanować, bo wasza koordynacja będzie lepsza. W przestrzeni, poruszanie się w trójwymiarze będzie łatwiejsze, szybciej to opanujecie, szybciej to będziecie czuć. Maszyny możemy sobie zostawić jako uzupełnienie raz na jakiś czas. Okej, będą dobre i są tacy, którzy całe życie ćwiczą na maszynach. Jasne, że tak. Czy da się osiągnąć na tym dobry efekt? Oczywiście, że się da. Ale z reguły polecamy najpierw opanować trudniejsze, teoretycznie przynajmniej, żeby potem więcej benefitów czerpać z tych faktycznych na przykład maszyn później.
Mhm. Okej.
Marcin, kolejnym elementem do omówienia są podstawowe wzorce ruchowe, które stosujemy w treningu.
Dokładnie. Wspomnieliśmy o tym tydzień temu, więc teraz lekkie rozwinięcie.
Mhm.
Otóż, moi drodzy, ja wiem, że w planie treningowym chciałoby się, aby była klatka i biceps.
A w przypadku pań?
Albo, a w przypadku pań, żeby były pośladki.
Nogi.
Tak, nogi, no i brzuch.
Tak.
To jest, rozumiem, że to jest najważniejsze. Ale moi drodzy, fajnie by było, żebyśmy nie wyglądali jak centaur albo bocian.
Bocian.
Lepiej by było, żeby była zachowana proporcja. No, mimo wszystko, ja rozumiem. Łatwiej jest wyglądać jak bocian, bo jest dużo mniej ruchów do opanowania. Miałem kiedyś takiego kolegę, który, z którym trenowaliśmy i popełniliśmy wszystkie błędy na początku.
Mhm.
To było lata temu. Plan treningowy od takiego chłopa z szatni, taki, takiego wielkiego, nie, który miał za sobą lata przerobione i prawdopodobnie, znaczy chłop wyglądał jakby, wiesz, jego stary miał aptekę, nie?
Trening bociana. Aha.
No taki mniej więcej.
A może miał.
Może miał. Rozpisał nam trening, oczywiście jakiś tam split.
I suplementy?
Suplementy nie, bo wiedział, że wiesz, co ty, byliśmy w liceum, to wiesz, to nie, nie na tym etapie.
To drogo. A na początku to... A, okej. To poszedłby siedzieć.
Co ty, jedliśmy bardzo dużo białych serków, jedliśmy jajka na twardo i o Jezu, cały czas.
Rozumiem. Tuńczyka.
Ryż, kurczak, ryż i kreatyna zrobią z was, wiemy co. Takie było kiedyś myślenie. Swoją drogą nie robią.
Aha, aha.
Tak naprawdę to nie to robi, ale, ale działają. Było tam dużo wypychających ruchów, ciągnących, trochę tam nóg na takich właśnie suwnico-maszynach, ale facet wyglądał, ten mój kolega po paru treningach, po paru miesiącach tego trenowania, zaczynał wyglądać właśnie trochę tak jak, jak bocian, nie?
Mhm.
No i pytam się go, czy nie chciałby trochę popracować też nad nogami, bo coś mi to nie pasowało. Ewidentnie brakowało mi paru ruchów, już to znałem to z, z poprzednich treningów, ze szkoły, z pływackich treningów i tak dalej, że no, całe ciało bierze udział w ruchu i musisz mieć opanowane wszystko, żeby przede wszystkim poprawnie się poruszać, ale też zdrowym, no, no mówiąc wprost.
Mhm. Mhm.
A on mi mówi, że nie potrzebuje, bo jak jedzie na imprezę, to i tak jedzie w dżinsach, nie?
<laughs>
<laughs> Nikt tam na nogi nie patrzy. Otóż, moi drodzy, patrzą ludzie na nogi.
Okej.
Poza tym, im większa grupa mięśniowa, tym większy wyrzut hormonu.
Mhm.
Tym lepiej. Tym lepiej ten biceps później będzie wyglądał, jak nogi potrenujesz. Pierwsze pytanie, czy robić nogi w treningu? Tak, robić nogi. Czy robić też górę, jak jestem dziewczyną? Tak, robić górę. Tak, podciągać się. Tak, wyciskać. Spokojnie. Nie urośnie to tak szybko, nie, nie będziesz jakimś tam centaurem, więc nie stresuj się. Siedem podstawowych wzorców ruchowych w naszym ciele.
Mhm.
Pierwsza podstawowa sprawa, Ruchy, w których dominującą pracę przejmują kolana. Jest to wzorzec, w którym opieramy się na pracy kolan. Na przykład jest to przysiad, który inicjowany jest przez zgięcie w kolanie. Jest różne przysiady. Low bar, high bar, goblet squaty, czyli przysiady z ketelkiem. Przy czym nie do końca poprawnym jest aż takie regresowanie, że nie robisz przysiadu ze sztangą, to masz ketla.
Mhm.
Trochę inne ruchy, więc ucz się od razu przysiadu ze sztangą, aczkolwiek w rozgrzewkach, czy po prostu w testach jakichś tam z super początkującą osobą można wziąć ketla i robić ten przysiad z jakimś jednym czajniczkiem, ciężarkiem trzymanym oburącz. Też będzie to dobre. Dominacja kolana. Druga sprawa. Dominacja biodra. Jest to wzorzec, w którym opieramy się na ruchu zawiasowym w stawie biodrowym. Na przykład jest to, no, standardowym przykładem będzie tutaj martwy ciąg czy hip thrust.
Mhm.
Nie pracujemy tutaj głównie w kolanie, tylko doprowadzamy do skurczu prostowników stawu biodrowego.
Okej.
Hip dominant. Później wzorzec wypychania. Push w płaszczyźnie strzałkowej bądź czołowej. Wyciskanie sztangi na ławie, wyciskanie sztangi stojąc, hantli, ketli, obojętnie czego, do góry. Tak, dziewczyny, wy też. Później pull, przyciąganie dla równowagi. Jak już było wyciskanie, to jest przyciąganie. Możesz się podciągać na drążku, możesz wiosłować sztangą w opadzie, wiosłować, ciągnąć linkę wyciągu. Możesz wiosłować tak, jakbyś na wiośle wiosłował, chociaż tam pracujesz też, też biodrem.
Mhm.
No to jest czwarty wzorzec, pull. Wzorzec numer pięć, super istotny, który wykorzystywany jest często w życiu, niezależnie czy na zakupach, czy na budowie, czy, czy gdziekolwiek. Carry, czyli przenoszenie, czyli nosimy ciężkie rzeczy. Taki trening, powiedzmy, strongmański, który bądź co bądź bardzo angażuje nasz korpus.
Mhm.
Nosimy ciężkie worki z piachem na treningu, ketle, można sztangi przenosić, yy, bumpery, te ciężary, jeszcze wzmacniać siłę chwytu. Mnóstwo różnych rzeczy z miejsca na miejsce. Spacer farmera, super ważna rzecz dla twojego korpusu. Noszenie. Rotacja, ruch rotacyjny. Twój kręgosłup może też poruszać się w tej płaszczyźnie poprzecznej, powinien się poruszać. Powinieneś wykonywać ruchy właśnie typu twist. Możesz wykonywać wznosy.
Mhm.
To wszystko będzie wokół tego się kręciło. I wzorzec wykroku, w którym pracujemy jedną nogą. Robisz wykroki do przodu, do tyłu. Możesz robić przysiady kozackie, w którym pracujesz w płaszczyźnie czołowej, w którym mało kto robi takie przysiady, a to też bardzo rozwija. Więc te wszystkie siedem wzorców ruchowych w kontekście całego tygodnia powinno być ujęte.
Okej. Czyli po pierwsze, Dominacja kolana, po drugie dominacja biodra, po trzecie wypychanie, po czwarte przyciąganie, przenoszenie, rotacja i wykroki. Jeżeli chcecie, żeby wasz trening był dobry i kompletny na początku, czyli tak zwany full body workout, o którym powiemy, no to to są jego składowe elementy i należy ich unikać.
Tak jest. Należy wykonywać te wszystkie elementy w ujęciu tygodniowym.
Mhm.
Musisz na każdym treningu robić wszystkiego. Można to sobie jakoś sprytnie podzielić. I a propos podziału, dochodzimy do systemu treningowego.
No właśnie.
Możemy całe ciało trenować na każdym treningu w różnych formach, w różnych ujęciach, różne akcenty.
Mhm.
Powiedzmy, możemy sobie podzielić tydzień na dwa, trzy treningi, jak już mówiliśmy, ile jest lepiej.
Mhm.
Czy można trenować raz w tygodniu, czy można trenować dwa, trzy razy, lepiej dwa, trzy razy, jeżeli tylko mamy taką możliwość.
Tak.
Na każdym treningu całe ciało przetrenować, ale co innego może być naszym priorytetem, a co innego może być ruchami uzupełniającymi dany ruch.
Mhm.
Z reguły jest tak, że jest jakiś ruch główny, który ma jakieś tam uzupełnienie, typu wykonuję przysiady, żeby oszczędzić trochę czasu trenującym. Korzystam z super serii, z ćwiczeń antagonistycznych, przeciwstawnych.
Mhm.
Do przysiadu wykonuję jakąś dominację biodra, typu wznosy, martwe ciągi na jednej nodze, good morning, różne takie rzeczy, a później dodaję do tego ruchy uzupełniające, w którym dominującą pracą jest na przykład kolano w postaci wykroku, jakieś brzuchy, coś takiego.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Dzielę sobie ciało na strefy, bo analizuję, ile mam czasu, ile ktoś ma czasu na trening. Jeżeli masz trzy sesje w tygodniu i możesz to sobie poukładać, no to jest mi łatwiej niż gdybyś miał trenować tylko dwa razy w tygodniu. Gdybyś mógł trenować cztery bądź pięć razy w tygodniu, będzie mi jeszcze prościej, jeszcze bardziej możemy trochę poszaleć. Możemy właśnie na każdym treningu dwa z tych wzorców zastosować jako główne, a resztę mogą nam uzupełniać.
Mhm.
Im więcej mieszania na początku, tym oczywiście może to być trudniejsze do zrozumienia. Natomiast wydaje się mi, że będzie to lepsze w wynikach na treningu, ale, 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 super ważna rzecz, im prościej, tym lepiej.
Mhm. Mhm.
Less is more.
No właśnie, bo treningi tak zwane full body workout, o których teraz mówisz, one wydają się na początku skomplikowane i wiele osób mówi, o ja tutaj tylko wyciskać na ławce, tutaj są jakieś, jakieś kosmiczne ruchy. Natomiast w kontekście właśnie rekompozycji, którą my robiliśmy, to ten trening okazał się najefektywniejszy ze wszystkich.
Tak, no nie pisaliśmy, że trening jest na mięśnie czworogłowe, na górną partię pleców czy na bicepsik, tricepsik, tylko właśnie operowaliśmy wokół tych dominujących wzorców i tak stosowaliśmy ruch.
Mhm. Tak. Mhm.
Trenowaliśmy ruch, a nie konkretne ćwiczenia. Nie hołduję zasadzie takiego treningu właśnie kulturystycznego.
Mhm.
Oczywiście jest to wypadkową twoich działań, twoich ruchów, twoich ćwiczeń, tego co robisz na treningach, że lepiej wyglądasz, bo na tym ci finalnie zależy, ale jest wiele różnych metod, nie musimy stosować takich, wiesz, najpopularniejszych treningowych, kulturystycznych podejść, bo nie zawsze mamy tyle czasu, nie zawsze chcemy wyglądać tylko na sprawnego, często też takim sprawnym chcemy być.
Tak.
Swoją drogą, a propos kulturystów i sprawności, kulturyści swego czasu byli bardzo sprawni, bardzo rozciągnięci.
Mhm.
Teraz badania pokazują, że z, z czasem to maleje, te ich zdolności maleją, chociażby mobilizacyjne, gibkościowe. Z prostego powodu, z wolnych ciężarów, takich, które mieli do dyspozycji kiedyś, przeszli na maszyny.
Mhm.
Bo łatwiej jest im tak trenować, trenują, wiesz, dwa razy dziennie. Czy można trenować dwa razy dziennie? Można trenować dwa razy dziennie, absolutnie. Jeżeli jednostki treningowe będą odpowiednio nieintensywne, powiedzmy będziesz trenował po trzydzieści czterdzieści pięć minut rano i wieczorem. Czy tak można? Można, oczywiście. Jeżeli masz na tyle dużo czasu, typu mieszkasz na siłowni, <laughs> masz siłownię w garażu i masz home office, po prostu tam odpalisz coś, co tam będzie ruszało myszką albo wsadzisz kartę kredytową między klawiaturę.
<laughs> Mhm. A, widzę, że masz to opanowane.
Y, nie, zobacz, ja mam taką klawiaturę, że tu się nie da. Poza tym, stary, ja sam jestem sobie szefem, to jest najgorsze.
<laughs> A, tak.
Ja sobie mogę wpisać home office, ale mimo wszystko sam się z tego rozliczam. Nieważne.
Dobra, Marcin, ostatni temat. Ile trenować na początku? Bo to super ważne, tak? Niektórzy mają, tak powiedziałeś, jeden dzień w tygodniu, dwa dni w tygodniu, niektórzy mogą codziennie. Ile trenować, jak to dobrać, jak to pogodzić z życiem, mówiąc wprost.
No i to jest, no właśnie, życie to jest najważniejsze.
Mhm.
Mamy zachować balans. To jest jak naprawa auta u mechanika. Masz trzy opcje.
Mhm.
Ma być szybko, dobrze i tanio. Albo budowa domu, obojętnie. Wybierasz dwa z tych trzech.
Mhm.
W treningu masz objętość, masz intensywność i częstotliwość. Masz trzy dźwignie. Stosujesz, raczej nie, nie ruszasz wszystkich, nie zwiększasz wszystkich trzech.
Mhm.
Gdzieś coś rośnie, to gdzieś musi równomiernie zmaleć. Typu masz dużą objętość, to już ustalaliśmy tydzień temu. Ile serii na dane partie ciała.
Tak.
Masz intensywność, czyli ciężary, procent ciężaru maksymalnego.
Ile pracy wykonujesz?
I masz też częstotliwość, jak często trenujesz.
Mhm.
Przede wszystkim, czy można trenować dzień po dniu, będąc osobą początkującą? Można, ale to nie będzie miało za dużo sensu, bo musisz dać swojemu ciału czas na regenerację na początek, żeby przeszły te wszystkie bóle na początku.
Mhm.
Te, te takie potoczne zakwasy, czyli opóźnione bolesności mięśniowe, to jest odpowiedź organizmu adaptacyjna.
Tak.
To jest wstęp do tego, że twoje ciało się przystosowuje do wyższych obciążeń. To musi na początku trochę boleć. Nie chcemy szybko niwelować wszystkich stanów zapalnych. Stan zapalny jest ci potrzebny.
Mhm.
Domsy zdarzają się, czyli te opóźnione bolesności, Będą się na początku zdarzały częściej, potem trochę mniej, co nie oznacza, że jak nie boli, to już nie ma adaptacji, to już nie rośnie.
Mhm.
To nie jest tak, że wiesz, dupsko boli po wykrokach, to super, nie? To super robotę zrobiłeś, ale nie, nie spodziewaj się, nie szukaj tego momentu, w którym tylko boli i jeżeli za miesiąc przestanie, znaczy, że już jest lipa, tylko się już zaadaptowałeś.
Mhm. Tak. Co oznacza?
Zrobiłbym dwadzieścia cztery max do czterdziestu ośmiu godzin przerwy pomiędzy treningami.
Okej. Na początku.
Dobrym przykładem jest poniedziałek, środa, piątek, nie wiem, wtorek, czwartek, sobota, poniedziałek, czwartek. No tyle, ile ty masz czasu przede wszystkim. To nie reorganizuj życia całkowicie, ale takie dwadzieścia cztery godziny luzu, podczas którego, tak jak tobie zaproponowałem, możesz się po prostu bawić ruchem, robić coś dookoła, potruchtać, pójść do lasu na spacer, powiosłować, lekki rower, lekki basen, to wszystko na początku będzie dobre.
Mhm, mhm. Mhm.
Oczywiście w umiarze, ale no jasne.
De- delikatnie, bo często jest tak, że o, teraz mam dzień nietreningowy, to pobiegnę dziesięć kilometrów i, i, i się dorżnę, nie? No, to, to nie w ten sposób.
Jeżeli zaczynasz, może to nie być najszczęśliwsza opcja.
Otóż to, otóż to. Okej. Marcin, mamy omówione tematy dla początkujących. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Was zapraszam na smartworkout kropka p l ukośnik dwadzieścia cztery do notatek do odcinka. Jeśli chcielibyście, żeby Marcin rozpisał wam plan treningowy na początek, który ujmuje wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy przez ostatnie dwa odcinki, zapraszamy do kontaktu na smartworkout kropka p l ukośnik kontakt. Chętnie z wami popracujemy.
Chętnie pomożemy i chętnie z wami też zrobimy taką metamorfozę, jak miał Paweł, będziemy się tym chwalić.
<laughs> Tak, tak, zdecydowanie. Dziękuję, Marcin, i do usłyszenia.
Powodzenia i do usłyszenia.